Z niedzielnych Mistrzostw Polski U dwadzieścia trzy w szabli z tarczą i złotym medalem wyjechała z Warszawy Zuzanna Cieślar, Zagłębiowski Klub Szermierczy. Swój pierwszy półfinał wygrała piętnaście pięć z Urszulą Kurzyną U K S trzynaście Białystok. Druga walka półfinałowa to pojedynek Marty Okine K S Karabela z Agatą Marciniak Oś A Z S Poznań. Wygrany przez Marciniak piętnaście dziesięć. I zacięty finał piętnaście trzynaście wygrywa Zuzanna Cieślar, Zagłębiowski Klub Szermierczy, zdobywając złoto Mistrzostw Polski U dwadzieścia trzy w szabli.
No więc jesteśmy na Mistrzostwach Polski Młodzieżowców. Przyjechałam tutaj bronić tytuł z zeszłego roku, kiedy też wygrałam. Na szczęście się udało. Mm, grupy poszły mi dość dobrze, rozstawiłam się druga, e, przez co byłam zwolniona z pierwszej walki. Po grupach miałam e, dwie walki, e, obie e, wygrałam bez większych problemów. E, na opór e, natrafiłam dopiero w finale, gdzie wygrałam tylko dwoma trafieniami po ciężkiej walce. No na szczęście się udało i mam nadzieję powtórzyć ten wynik za rok.
Srebro dla Agaty Marciniak, Oś A Z S Poznań. Brązowe medale odebrały Urszula Kurzyna, U K S trzynaście Białystok i Marta Okine, K S Karabela. Marta Okine wraz z koleżankami z klubu, Klaudią Malgrem, Weroniką Borkowską i Grażyną Płoską wywalczyły złoty medal w rywalizacji drużynowej. Ale najpierw w półfinale pokonały drużynę K K S Konin czterdzieści pięć czterdzieści jeden. Drugi półfinał to pojedynek U K S trzynaście Białystok z Oś A Z S Poznań, wygrany przez Białystok czterdzieści pięć trzydzieści osiem. I finał wygrywa K S Karabela czterdzieści pięć dwadzieścia dziewięć. Złotą drużyną Mistrzostw Polski U dwadzieścia trzy w szabli została K S Karabela w składzie Weronika Borkowska, Klaudia Malgrem, Marta Okine i Grażyna Płoska. Srebro dla U K S trzynaście Białystok w składzie Urszula Kurzyna, Gabriela Mieszkowska i Blanka Seredyńska. Brąz pojechał do Konina K K S Konin w składzie Michalina Fic, Natalia Nowinowska, Alicja Papuzińska i Małgorzata Zawodniak. Pozdrawiamy z Warszawy.